AURATON Heating Set. Z czego składa się zestaw i do czego służy? Zestaw Heating Set to zestaw składający się z AURATON Pulse, czyli centrali systemu Smart, która pozwala zdalnie zarządzać urządzeniami z linii AURATON Smart. Dzięki temu możemy sterować naszym domem za pomocą aplikacji na iOS lub Android. Kolejnym urządzeniem jest AURATON Heater Controller, sterownik urządzenia grzewczego, który załącza urządzenie grzewcze, np. kocioł gazowy, elektryczny, na pelet lub ekogroszek. Następnie AURATON Heat Monitor, czyli bezprzewodowy termostat do podglądu aktualnej temperatury i manualnej zmiany temperatury docelowej za pomocą przycisków na obudowie. Heat Monitor monitoruje temperaturę w pomieszczeniu i dba o jej utrzymanie. Termostat można montować na ścianie lub postawić na półce. Ostatnimi dwoma urządzeniami są AURATON Radiator Controller, głowice termostatyczne do montażu na grzejnikach lub rozdzielaczach podłogowych. Zestaw Heating Set umożliwia pełną kontrolę nad ogrzewaniem w naszym domu dla konfiguracji piec plus dwa grzejniki lub dwa obiegi ogrzewania podłogowego. Jeżeli posiadamy więcej pomieszczeń lub grzejników, wystarczy dokupić dodatkowe urządzenia AURATON Radiator Controller oraz Heat Monitor.